Na świecie ciągle jeszcze jest tyle bólu i łez. Na świecie ciągle jeszcze trwa nienawiść. I człowiek człowiekowi wilkiem zamiast bratem być. I człowiek sam skazuje się, aby w piekle tym żyć.
W ciągu niecałego roku powstały dwa zakłady pracy. Na dzień dzisiejszy zarówno w ZAZ-ie, jak i Spółdzielni Socjalnej pracuje już ponad pięćdziesiąt osób. Spółdzielnia Socjalna powstała od siedemnastego stycznia, Z A S natomiast od pierwszego pa-, siedemnastego stycznia ubiegłego roku, Z A S natomiast od pierwszego października tego roku. Także proszę Państwa, dziękuję wszystkim urzędnikom, przedstawicielom urzędów, któ-, do których się zwróciłam o pomoc i którzy mi nie odmówili. I dzięki właśnie takim ludziom i ich przychylności dzisiaj możemy powiedzieć, że pięćdziesiąt osób już ma pracę, ale oczywiście to są, y, myśli dalsze. I w przyszłym roku myślę, że uda się jeszcze o dziesięć osób, jeśli chodzi o Zakład Aktywności Zawodowej, poszerzyć, żeby ci pracownicy mogli pracować, ponieważ warunki ku temu są. Chciałam również powiedzieć, że za dużo pieniędzy nie mieliśmy, ale przy dobrych przyjacielach, dobrych instytucjach udało się, bo tak naprawdę wsparcie finansowe, y, Spółdzielnia plus Z A S wynosiły dwieście trzydzieści tysięcy złotych.
Są to nowe ścieżki, które przecieramy, ale zawsze staram się szukać i znaleźć możliwość na realizację tak wspaniałej działalności jak Zakład Aktywności Zawodowej i jeszcze Spółdzielnia Socjalna. Ja jestem pod dużym wrażeniem tego, co się udaje w spółdzielniach socjalnych zrobić. Jest tutaj pan Tomek Musielski, czy nie jest pan Tomek? To była moja pierwsza przygoda ze spółdzielniami socjalnymi i taka wyciągnięta dłoń do tych wszystkich, którzy nie, nie potrafią sobie poradzić w tych realiach życia codziennego. Każdy człowiek, zdrowy człowiek, który uczestniczy w życiu takim zawodowym, ma tysiące problemów. Zawsze jak spotykamy się, to jeszcze to, jeszcze to. A ludzie e, chorzy, ludzie, którzy nie potrafią się odnaleźć w tej rzeczywistości, mają tylko jeden problem. Jak wrócić do normalnego życia? Jak odzyskać sprawność i aktywność? I myślę, że te, te działania zarówno spółdzielni socjalnych, jak i zakładów aktywności zawodowej to czynią.
Byliśmy wspólnie na spotkaniu i wtedy pani Teresa śmiało zabrała głos E, odważyła się wśród tych kilkudziesięciu osób, e, zgłosiła postulat e, stu tysięcy złotych na wsparcie. E, pan premier Donald Tusk spojrzał na mnie, e, spytał, czy będę miał. E, ja powiedziałem, że oczywiście na taki cel to poszukam. No i potem szukaliśmy, okazało się, że, że znaleźliśmy te pieniądze, że to nie były obietnice bez pokrycia, e, tylko rzeczywiście konkrety i udało się to przedsięwzięcie wesprzeć.
Zakład Aktywności Zawodowej różni się od warsztatu terapii zajęciowej tym, iż jest to już jednostka w strukturze wyżej niż, niż W T Z-y, gdyż jest to zakład, który już przygotowywuje pracownika niepełnosprawnego do pracy na otwartym rynku. Każda osoba niepełnosprawna w ZAZ-ie będzie przy pomocy psychologa i doradcy zawodowego miała opracowywany indywidualny program rehabilitacji zawodowej i społecznej i dzięki temu, jak już się bliżej poznamy, będziemy mogli określić ścieżkę kariery dla danej osoby i poszukać jej pracy u innych pracodawców. Każdy zakład w Polsce może zatrudnić osoby niepełnosprawne o znacznym stopniu, bez względu na jednostkę chorobową oraz osoby z umiarkowanym stopniem. Jednakże tutaj jest, mamy sztywne reguły zgodnie z rozporządzeniem. Mogą być to osoby, które posiadają stopień niepełnosprawności umiarkowany o rodzaju upośledzenie umysłowe, choroba psychiczna bądź autyzm.